O różnych cudach dokonywanych przez Pana Jezusa. Ten dzisiejszy też do takich należy. Ale jednak chyba największym i najważniejszym jest Jezusa cud eucharystyczny. Beata Obertyńska pisze w ten sposób. To większy cud od tego, żeś żywioły poskramiał, żeś leczył, żeś umarłych wywoływał z topieli i większe miłosierdzie nad to, żeś rzesze karmił. Tyś sam się nam z miłości cudownie w chleb powielił. Komunia to słowo, którym często określamy Eucharystię. Komunia to zjednoczenie. I z kolei Jan Paweł II bardzo mocno nam kładzie, zresztą nauka Kościoła i Jan Paweł II nie jest tu jakoś odosobniony, że kiedy mówi, że kto przyjmuje z wiarą ciało Chrystusa, jednoczy się wewnętrznie z Nim, a w Nim z Bogiem Ojcem w miłości Ducha Świętego. Bóg w człowieku, człowiek w Bogu. To właśnie staje się autentycznym fundamentem komunii w Kościele. Jak pisze apostoł Paweł do Koryntian, ponieważ jeden jest chleb, przeto my wszyscy tworzymy jedno ciało. Teksty liturgiczne w czasie mszy świętej mocno to podkreślają, że przyjmując Komunię Świętą stajemy się wszyscy jedno. Przyjmując Komunię Świętą stajemy się jedno z Bogiem i my sobie tego nie uświadamiamy, ale stajemy się też jedno z naszymi braćmi i siostrami. Jestem w trakcie takiej lektury o pewnej świętej Gemma Galgani, młoda dziewczyna. Jak czytam, jakie miała pragnienie Komunii Świętej, jak strasznie cieszyła się Komunią Świętą, ale wszystko było podporządkowane woli spowiednika i rodziców, i biskupa, którzy nie zawsze pozwalali jej iść na Eucharystię, przyjąć Komunię Świętą, jak bardzo cieszyła się, kiedy tylko mogła odprawić rekolekcję, kiedy tylko mogła pójść na mszę świętą, przyjąć Komunię Świętą podczas mszy świętej, czy jakkolwiek nawet, żeby tylko w czasie choroby przyszedł kapłan do domu, to sobie uświadamiam, że tak głębokiej wiary wielu z nas nie ma. Nie wiem, sam też zastanawiam się, jak dalece niedoskonali jesteśmy. I czym tak naprawdę ta Komunia Święta jest. Dlatego potrzeba nam wołać w intencji nas samych wszystkich i w intencji całej naszej parafii, nas, którzy przychodzimy do Kościoła, którzy spowiadamy się i przyjmujemy Komunię Świętą, i w intencji tych wszystkich, którzy może tę Komunię Świętą przyjęli tylko przed laty, przy tak zwanej pierwszej Komunii Świętej, a później przez całe lata gdzieś zagubieni. Zagubieni tak od strony Bożej, bo po ludzku być może potrafiący doskonale sobie poukładać to życie, wchodzący w rozmaite biznesy, tylko po to, by z czasem odkryć, że to życie bez Pana Boga jest bez sensu. Jest naprawdę wiele takich świadectw pokazujących, że ten sukces tak zwany życiowy, ten sukces biznesowy, od strony biznesowej nie daje spełnienia. Bez Boga nie daje radości, nie daje poczucia sensu życia. To dlatego potrzeba nam przyjąć tego, który do nas przychodzi. To dlatego potrzeba nam umieć w pokorze powiedzieć: Pan mój i Bóg mój. Oby nie zabrakło nam takiego pragnienia i dzisiaj wdzięczności Bogu, który pozostawił się nam w Najświętszym Sakramencie. Jezusowi, który chce być jedno z nami, chce nas umacniać. Kto spożywa moje ciało i pije krew moją, ma życie wieczne.
Nie kto deklaruje, że jest wierzący. Tak wiele rozmaitych doświadczeń, przykładów z bólem serca, które muszę zauważyć i które zauważam i dzisiaj muszę powiedzieć, kiedy nawet na mszach świętych ofiarowanych za naszych bliskich zmarłych przychodzimy prosić, zamawiamy mszę świętą o zbawienie dla naszych bliskich, dla rodziców, dziadków w 10., 5., 25. rocznicę śmierci. Tylko po to, by później siedzieć w czasie Komunii Świętej. Zupełnie nam to nie przeszkadza. I do tej Komunii Świętej nie przystąpić. Pomodliliśmy się, spełniliśmy obowiązek, zamówiliśmy mszę świętą, ale żeby wyspowiadać się i przyjąć Komunię Świętą, to nawet czasami taki smutny obrazek, że nawet w czasie ceremonii pogrzebowej nam na tym nie zależy. A Bóg przychodzi jako Bóg żywy. Bóg przychodzi, Jezus zostawia się nam po to, aby naszą wiarę ożywić. Chciejmy tak spojrzeć na to nasze przeżycie, to nasze zjednoczenie. Komunię, która jest zjednoczeniem. Eucharystia, która jest jednością z Bogiem i ze sobą nawzajem.